Szczęść Boże! Szczęść Boże! Szczęść Boże! Przepraszam was, moi drodzy, za te małe spóźnienie, ale jak widzicie, dopiero co wracam z przejażdżki rowerowej. Mam nadzieję, że nie czekaliście na mnie zbyt długo. No, nieważne. Witam was bardzo serdecznie w naszej wspaniałej szkole. Przypominam, szkole bez ocen, bez prac domowych i bez dzwonków. O czym jeszcze nie wspomniałem? Chyba o ocenach. A nie, mówiłem. A to powtórzę jeszcze raz. I szkole bez ocen. Dziś będziecie mieli okazję przeżyć w niej kolejny niesamowity dzień.
A czy klasa wie, że jak jest parabola i ona ma ramiona na przykład uniesione w górę, to to nie jest tak, że te ramiona gdzieś się w powietrzu skończą. Ale one idąc w górę i pomimo wszystko rozszerzając się na boki, one mogą lecieć tak w nieskończoność. Ta szerokość pomiędzy poszczególnymi ramionami... Minutkę.
Która wy jesteście w ogóle klasa? To... A nie, to nie tutaj. To może... Pawełek, może ze mną porozmawiasz? Jak się czujesz u nas w szkole?
Dobrze.
A masz dużo kolegów?
Zbieram.
Zbierasz? To dobrze, cieszę się, cieszę się. A jak ci idzie z historii?
Coś tam wiem.
Wiesz. No to dobrze. Trzeba się uczyć. To może pójdziesz jeszcze ze mną, porozmawiamy sobie na osobności.
No prawie dobrze.
Największe natomiast występują u roślin. Największe natomiast występują u roślin. Tak? Da sobie radę, spokojnie.
Tak, proszę słuchać.
Jemu będziecie się tłumaczyć.
Kurczę.
Nazwiska poproszę.
Dobrze, co my robiliśmy na ostatniej lekcji? Druga wojna światowa. Właśnie, panie Czarnecki, kiedy zaczęła się druga wojna światowa? A data? Dobrze. To może teraz pani Muszyńska... Albo nie, pani Tomasik. Kiedy Francja i Wielka Brytania formalnie wypowiedziały wojnę trzeciej Rzeszy?
Jak się pani czuje w naszej szkole?
Fantastycznie.
A czy chciałaby pani coś zmieniać?
Niektórych nauczycieli.
To może powie pani których.
Jakbym mogła zmienić grupę z języka angielskiego, to byłabym wdzięczna.
Dobrze, dziękuję bardzo. A czy pan chciałby coś zmieniać?
Nie, bardzo mi się podoba. Szkoła jest mała. O takiej zawsze marzyłem.
To bardzo dobrze, że się panu podoba.
Komu chleb zaszkodzi, temu pomoże. Co Francuz wymyśli, to pokusi. Lepszy chleb z solą z dobrą wodą niż z niewodą. Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jak smakujesz, smakujesz, aż się... Dobrze, dziękuję.
Jesteśmy z Was bardzo dumne.
Widzimy się w przyszłym tygodniu.
By nie patrzeć, jestem bardzo dumny z pracy kadry nauczycielskiej, jak i uczniów. Gdzie się nie obejrzę, wszędzie was widzę. W telewizji Trwam i ogólnie wszędzie. Wiem, że niedługo przystępujecie do bierzmowania, więc mam dla was takie małe prezenciki.
E, Wową z dół. O, pani Agnieszko. Pięknie. Was ist dein Hobby? O, pan Janusz, proszę. <laughs> A może tak pełna odpowiedź? O, pan Paweł widzę, że się bardzo chętnie zgłasza. Pięknie.
Okay, at which point we finished yesterday? Um, we finished all the tenses, and before we move on, I have to ask you, uh, as far as grammar is concerned, do you have any questions? Okay, great. Guys, you all have to speak. There is more than just one person in this class. Perhaps you could tell me which future tense do we use to make promises and threats? Yeah, that's right. Okay.
Gdzie mam lekcję?
Nie tu.
A kto?
Ja mam tu lekcję.
Przecież jest napisane w rozkładzie, że ja mam tutaj z rozszerzeniem.
To twoje rozszerzenie to już od kilku lekcji mi tak przeszkadza.
Moje orły?
A jak?
Witam was wszystkich. Dzisiaj będę pytał ze stolic. Na początek może... Panie Szablewski, może mi pan powiedzieć, co jest stolicą Afganistanu? Tak? Dobrze. Chile. Chile? Nie. Nie. Dobrze.
Pamiętajcie zawsze i wszędzie, że pomimo wielkich niedogodności waszej pracy, jest ona wśród rzeszy innych jedną z najważniejszych. Dziękujemy, iż podjęliście się tej wymagającej roli. Dziękujemy, że nauczacie nas, wspieracie, wychowujecie. W dzisiejszym dniu pragniemy życzyć wam wszelkiej pomyślności, zdrowia, spełnienia marzeń, wiele szczęścia i radości oraz nieprzebranych łask Bożych. Chcemy oświadczyć, iż ze wszystkich sił starać będziemy się dopełniać naszych obowiązków oraz zapewniamy, że powszechnie próbować będziemy prezentować wielorakie cnoty i wzory naśladownictwa. Zarazem prosimy również was, abyście w różnych uciążliwościach pamiętali o swoim nadzwyczajnym zadaniu, natomiast w codziennej postawie nie zapominali o sławnych słowach Jana Zamoyskiego. Takie będą Rzeczypospolite, jakie ich młodzieży chowanie. Jeszcze raz dziękujemy. Szczęść Boże.
I naprawdę wielkie brawa dla nich, bo, bo wszyscy się starali i dali z, z tego pomysł.